Mój młodszy brat został trwale niepełnosprawny po tym, jak pi kierowca wjechał w jego samochód z boku. Sprawca dostał jedynie zawieszenie prawa jazdy. To był bogaty lokalny biznesmen, kolega burmistrza i kilku sędziów z naszego miasta. Moja rodzina nie miała środków na długą batalię sądową. Patrzyłem, jak mój brat traci zdolność chodzenia, a ten drań dalej urządzał przyjęcia charytatywne i otwierał nowe inwestycje, jakby nic się nie stało. Coś we mnie wtedy pękło. Znalazłem jego adres i postanowiłem, że nie pozwolę mu tak po prostu uciec od odpowiedzialności. Na początku było niewinnie. Obrzucałem jego auto jajkami, przebijałem opony, ale to nie wystarczało. Zacząłem go śledzić. Poznałem jego grafik, rutynę. Wiedziałem, kiedy i gdzie będzie sam. Pewnej nocy zobaczyłem go, jak wychodzi z pubu w centrum, śmiejąc się z kolegami, znowu pijany. Puściły mi hamulce. Poczekałem, aż wejdzie do bocznej uliczki zapalić i wtedy podszedłem. Na początku mnie nie poznał, ale gdy powiedziałem, kim jestem, spojrzał na mnie z uśmieszkiem i bełkotliwie rzucił. Może twój brat powinien nauczyć się jeździć, co? Te słowa zagotowały mnie na tyle, że straciłem kontrolę i panowanie nad sobą. Natychmiast rzuciłem się na niego, a potem ocknąłem się dopiero, gdy jego głowa uderzyła o chodnik. Leżał nieprzytomny. Twarz miał tak opuchniętą, że trudno było go poznać. Zadzwoniłem po karetkę, ale nie zostałem na miejscu. Lokalne media nazwały to losowym pobiciem. Nikt mnie z tym nie powiązał, ale ja nie mogę uciec od tego, co zrobiłem. Mój brat mówi, że jest ze mnie dumny, ale za każdym razem, gdy na niego patrzę, zastanawiam się, czy tylko nie pogorszyłem wszystkiego. Ten facet jest teraz w śpiączce i nikt nie wie, czy kiedykolwiek się obudzi, ale to niczego nie naprawiło. Zostało tylko to miażdżące poczucie winy i rodzina, która wciąż się nie pozbierała.